Siemanko widzowie, witam was w czwartym odcinku serii Dziwne Poradniki. Dzisiaj nauczymy was, jak podsuwać kukurydzę w chlewie. Dawaj, panie Mimie. O, gdzie mnie prowadzisz? No, co trzeba teraz zrobić? A, bierzemy łopatkę. Panie Mimie, jest pan aniołem teraz. Nic nie widać, trudno. Ale podsuwamy kukurydzę. Uuu, tutaj idziemy. A, trzeba pierwsze zacząć od tej strony. Mm, ale problemy. O, i co trzeba zrobić z tą kukurydzką? Mmm, trzeba jakoś tak podsunąć w kubkę. Mmm, kubka, kubka. Ale, ale fajna kubka. Mm, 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 ale, ale, ale piękna kubka. Mmm, mm, mm. Trend TikToka, no. No i teraz jest pięknie. No. To trzeba teraz wszystko po podsuwać. I takim oto sposobem mamy podsuniętą kukurydzę i poradnik z dziwnych poradników uważam za kompletny. My się żegnamy, a wy nie zapomnijcie zostawić subika z dzwonkiem i lajka. I do następnego!